Wiecie, ludzie czytają różne rzeczy. W końcu czytanie etykiet to również przyswajanie jakiejś informacji. Natomiast ja zachęcam Was do tego, żeby czytać przede wszystkim dobre książki. Zapraszam na recenzję kolejnej z nich. Prezentując kolejną książkę, ciągle waham się, czy traktować ją jako przykład pozytywny, czy też negatywny. A to dlatego, że mam mieszane uczucia po jej lekturze. Jakiś czas temu otrzymałem ją w prezencie od jednego z moich uczniów i muszę Wam powiedzieć, że przez cały czas lektury i długo po niej wiele rzeczy mnie zastanawiało. Mówię o książce Eda Stafforda, który jest autorem, jak i bohaterem tej książki, tej przygody, która tu jest opisana. Książka, która powstała na podstawie programu, w którym wziął udział Ed Stafford. Mianowicie to był program, który był zapisem jego pobytu, samotnego pobytu na jednej z wysp Oceanu Spokojnego, na której spędził w samotności, w kompletnej izolacji i pozbawiony wszelkiego sprzętu 60 dni. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że czytając tą książkę naprawdę cały czas zastanawiałem się, jak człowiek pokroju Eda Stafforda, być może znany Wam już, może zachowywać się w ten sposób i popełniać takie błędy. Człowiek, który spędził mnóstwo czasu, przygotował wiele programów również telewizyjnych i szkoleń, mnóstwo czasu na odludziach, w górach, w rejonach arktycznych czy też na pustyniach. Człowiek, który przeszedł pieszo całą długość Amazonki, od jej źródeł do ujścia, doświadczony naprawdę w wielu sytuacjach, również ekstremalnych i trudnych. Człowiek, który znalazł się w pewnym momencie na swoje własne życzenie na wyspie, samotnej, niezamieszkanej wyspie, zaczyna funkcjonować w sposób, który mnie zadziwił. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego człowiek tak doświadczony popełnia takie błędy, zajmuje się sprawami ważnymi w kompletnie nieadekwatnej kolejności, zaniedbuje to, co jest istotne, lekceważy znaki, które daje mu przyroda, jak i jego własne ciało, skupia się na rzeczach kompletnie nieważnych. Ale nie będę zdradzał tajemnic. Jeśli nie czytaliście tej książki, to zachęcam, żeby ją przeczytać. Jest tutaj też zawarte Trochę innych wiadomości, materiału i przemyśleń autora, dlatego że została napisana już po wyprodukowaniu materiału telewizyjnego, który przedstawia rzeczy troszkę inaczej i wiadomo, obraz jest zawsze ciekawszy pod względem wizualnym. Tutaj natomiast mamy wiele przemyśleń i możemy obserwować i analizować zachowania autora z punktu widzenia właśnie sztuki przetrwania. Zachęcam Was do tego, pomimo wszystko, żeby tą książkę przeczytać, dlatego że możemy się przyglądać własnym doświadczeniom, zastanawiać się, jak my byśmy zrobili coś, jak byśmy postąpili w danej sytuacji, jak również przeanalizować ewidentne błędy autora i bohatera tej książki, ale nie tylko po to, żeby wytknąć te błędy, tylko zastanowić się, jak my byśmy, jak ja, jak ty, zachowałbym się w danej sytuacji i jak z niej bym wybrnął. Jedna rzecz, którą chciałbym powiedzieć z całą uczciwością na temat Eda i tej książki. Po pierwsze, faktem jest, że ja nie spędziłem 60 dni na samotnej wyspie i być może zachowywałbym się podobnie, dlatego że niesamowity wpływ, jak można bardzo szybko wywnioskować po lekturze tej książki, wpływ na jego zachowanie miała jego psychika i kompletne oddzielenie od ludzi, pozbawienie ubrania, dlatego że był tam nago i to wszystko niestety ma wpływ na nas, możemy się wielu rzeczy nauczyć, a niestety w sytuacji ekstremalnej, awaryjnej postępować zupełnie nieadekwatnie i irracjonalnie. A druga rzecz, wiecie, mi nikt również nie zapłacił za to, żebym 60 dni spędził na osamotnionej wyspie na Pacyfiku. Niezależnie od tego wszystkich zachęcam do tej lektury, dlatego że zmusza do przemyślenia swojej własnej wiedzy, swoich własnych doświadczeń i do skonfrontowania ich z rzeczywistością. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.